Widzę, że czujesz się jak ryba w wodzie na tych ściankach. Podoba ci się ten świat?
Mm, Czy mi się podoba? No myślę, że jak najbardziej tutaj nie, nie ma czegoś takiego, co, co jakoś mogłoby tam odrzucać w pewnym stopniu. Natomiast wiadomo, że czasami też to bywa jakoś tam stresujące, prawda?
W programie Top Model zostałeś chyba bardzo niesprawiedliwie potraktowany.
Nie uważam, że zostałem niesprawiedliwie potraktowany. Werdykt widzów uważam, że był jak najbardziej słuszny, bo w ogóle wydaje mi się, że już powinienem w pierwszym odcinku odpaść. Ja już się tak czułem, że odpadnę, po prostu byłem z takim nastawieniem żenującym, że, że czułem, że już to będzie koniec i, i, i nawet chciałbym, naprawdę chciałbym, żeby odpaść w pierwszym odcinku, jeżeli chodzi o pobyt w domu Top Model, bo wtedy jednak bym tak się nie załamał i w ogóle jednak uważam, że wtedy no, moja droga, by, jeżeli chodzi o modeling, znacznie szybciej by się potoczyła, gdyż od razu zawarłbym kontrakt z agencją Division i tym samym mógłbym e, przystąpić do budowania książki. Natomiast e, to, co się jednak jakoś tam stało, e, no bardzo się przejąłem ogólnie całą sytuacją e, i, i źle na mnie to wszystko wpłynęło.